Upadek to już szósta manga od Inio Asano, która pojawiła się na polskim rynku. Od wydawnictwa Kotori, które wydało Upadek, mamy jeszcze Dobranoc Pumpunie, Dziewczynę z Nadmorza i DD Demons DDDD Destruction. Udało mi się. Natomiast wydawnictwo Hanami wydało mangi Solanin i Osiedle Promieniste. Bohaterem mangi jest Kaoru Fukasawa, mangaka, który właśnie wypuścił na rynek ostatni tom swojego najpopularniejszego komiksu. Zamiast świętować ukończenie mangi, Kaoru zaczyna przeżywać kryzys twórczy i wypalenie zawodowe. Autor pokazuje, jak bohater próbuje poradzić sobie z narastającą w nim frustracją. Między wierszami można wyczytać, że uważa się on za wybitną jednostkę, która nie jest należycie doceniana przez otoczenie. Jakby tego było mało, jego relacja z żoną usycha z dnia na dzień. Kaoru stara się zwrócić na siebie uwagę małżonki, jednak ta jest bardzo zapracowana. Ważniejsze od rozmowy z nim jest dla niej odebranie telefonu od innej mangaki. W tym miejscu muszę wspomnieć, że żona Kaoru pracuje w redakcji wydawnictwa i promuje innych twórców. Jest to dla niego o tyle frustrujące, że dzieła innych mangaków wydają mu się śmieciowe i nastawione na komercyjny sukces. Jego żona jest nim jednak zachwycona. Kaoru wolałby, żeby skupiła się na jego twórczości, co sprawia, że rośnie w nim jeszcze większa frustracja. Małżonkowie żyją w zasadzie osobno, mijając się w progu mieszkania. Kaoru zaczyna szukać czegoś, co pozwoliłoby mu na powrót czuć. Tak trafia w objęcia prostytutek, przy czym poza czysto fizycznym ulżeniem sobie, szuka on bliskości i ciepła. Właśnie w tym miejscu trafia na kobietę, która przywołuje jego wspomnienia. Teraźniejszość przeplata się z przeszłością. Te flashbacki sprawiają, że Kaoru na powrót zaczyna poszukiwać sensu i podejmuje działania, które mają wyciągnąć go z tego kryzysu. Tym, co jest charakterystyczne dla autora mangi, jest utrzymujący się depresyjny klimat. Nawet kiedy Kaoru robi coś, co powinno wywoływać takie pozytywne emocje, to czytelnik i tak czuje raczej przygnębienie i smutek. I w tym miejscu chwała autorowi za to, że w upadku się opamiętał i nie pokazywał tak dużo intymnych szczegółów, jak robił to w Dziewczynie z Nadmorza, bo przyznaję, że tam miałam totalny przesyt. Podczas czytania trudno przed się wrażeniu, że jest to manga autobiograficzna. Autor jakby chciał pokazać czytelnikowi, z jakimi trudnościami on musiał się borykać w swoim procesie twórczym. W moim odczuciu to dodaje tej mandze głębi i wpływa mocno na odbiór tej historii. Inio Asano otwiera w mandze kilka wątków i z jednej strony to pozostawia taki niedosyt czytelniczy, no bo chcielibyśmy się dowiedzieć, co tam się dzieje dalej. Natomiast z drugiej strony, gdyby ta manga miała więcej tomów, no to ta historia chyba by się zwyczajnie rozwlekła i nie miałaby już takiej mocy. Jeśli chodzi o stronę graficzną, to już od pierwszych stron widać tutaj ten charakterystyczny styl autora. W rysowanych przez niego postaciach jest coś niepokojącego, ciężkiego i realistycznego. Ja osobiście bardzo lubię jego kreskę. Tła są bogate i pełne detali, ale jak wiadomo, Inio Asano korzysta z metody przekształcania fotografii na rysunki i mając to z tyłu głowy, nie potrafiłam ich do końca docenić. Nie wiem, jak duży jest to procent, nie da się jednak odmówić doskonałości tych kadrów. Wszystko wygląda po prostu bardzo dobrze.
Na początku mangi mamy kilka kolorowych stron, natomiast cała historia jest zamknięta w dokładnie 242 stronach mangi. Polecam tę jednotomówkę nie tylko fanom Inio Asano, ale wszystkim osobom, które lubią dramaty i okruchy życia. Na zakończenie dodam jeszcze, że jest to manga 18+ i ograniczenie wiekowe uważam tutaj za jak najbardziej uzasadnione. Jeśli podobał Ci się ten film, to daj mi proszę znać choćby przez polubienie tego materiału, a ja zapraszam Cię także do obejrzenia innych moich recenzji. Do usłyszenia!